Bonjour, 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 moje princy i princesy z Polandii, czyli z Polski. Chyba tak pan Trzaskowski chciał zacząć nowy tydzień razem z nami po prawej stronie, bo pociskamy bekę po prostu z tego, co zrobił po prostu na ostatnich swoich konferencjach. Słuchajcie, nie wiem, czy można bardziej się kompromitować i nie wiem, kto mu doradza, ale wszystko, co robi pan Trzaskowski, jest już dziś memem. Mówiąc krótko, głosować na Trzaskowskiego to jest obciach. I to będzie pierwszy temat. Zobaczycie i firmę Urbanek, i firmę Mondelez, która produkuje Prince Polo, i chyba tylko czekoladki Solidarność zostały polskie, ale to też sprawdzę do tego nagrania. Słuchajcie, druga rzecz. Druga rzecz będzie o Rosji i wojnie, jaką Rosja wypowiedziała Ukrainie. I to jest przesłanie do braunowców. Moi drodzy braunowcy, jesteście silni na TikToku, jesteście silni, w sensie aktywni, bo w sumie nie jest was jakoś szczególnie dużo na Xie, na Facebooku, ale chcę wam powiedzieć tak, jeżeli wasz lider Grzegorz Braun plecie takie banialuki, nie jest w stanie określić Władimira Putina zbrodniarzem wojennym, ja nie wiem, jak wam się to lepi, nie wiem, jak możecie akceptować to i głosować na takiego człowieka, ponieważ Rosja jest agresorem, Rosja jest krajem terrorystycznym, Rosja zrzuca codziennie rakiety i bomby na Ukrainę. I to będzie druga część. Pokażę wam troszeczkę tych obrazków, pokażę wam, jak działa zbrodniarz Putin i jego właśnie terrorystyczny kraj, którym zarządza. Tak naprawdę zarządza tam junta wojskowa, ale on jest ciągle przywódcą. To będzie drugi temat. A trzeci temat, moi drodzy, to jest takie polskie podwórko. Pamiętacie awantury, jakie przetaczały się przez polskie media, jeżeli chodzi o stadniny koni? To były takie pomniejsze awanturki związane właśnie z tym, jak PiS, przejmując stadniny koni w Janowie Podlaskim czy w Michałowie, no nie udawało mu się osiągnąć rekordowych zysków. No i przyszli uśmiechnięci fachowcy, menedżerowie. I co zrobili ze stadniną koni w Janowie Podlaskim? I co zrobili ze stadniną koni w Michałowie? To będzie trzecia część. Zapraszam Cię, krótkie intro, łyczek kawy i widzimy się już za momencik. Ja lubię kawę o poranku, a to już jest moja druga kawa, moi drodzy, to musicie wiedzieć. Tak, moi drodzy, ja jestem wyborcą Karola Nawrockiego i uważam, że jest to rozsądny kandydat. Nie jest tym rozsądnym kandydatem ani Grzegorz Braun, ani Sławomir Mentzen.
O Grzegorzu Braunie się wypowiedziałem na poprzednim filmiku. Jeżeli chcesz zobaczyć moją opinię, to bardzo proszę, cofnij się do piątku. Natomiast teraz będziemy omawiać pierwszy z tych trzech filmików, jakie dlaCiebie wybrałem, czyli kampania Rafała Bonżura Trzaskowskiego. I pierwsza rzecz. Tak, pierwsza rzecz to jest to, z czego wszyscy się śmiejemy. Od wielu dni tak naprawdę krążą po internecie filmiki i one są w 100% autentyczne, bo to nie jest żaden fake, to nie jest AI, tego nikt nie wygenerował poza samym Trzaskowskim, który, co już też mówię wielokrotnie, chyba już od pół roku, ten człowiek stał się memem. Ten człowiek jest memem, ten człowiek się kompromituje, ale ja też uważam, że to jego sztab tutaj sprowadza na niego tą jakby to odium hańby, śmiechu i memicznych jakby rzeczy. Otóż, moi drodzy, na pewno to widzieliście, ale powiem tak, jeżeli ktoś stoi na konferencji, na spotkaniu ze swoimi wyborcami i wyciąga słoik ogórków, to choćby to była polska firma, to jest to śmieszne. Jeżeli ktoś stojąc na konferencji wyciąga wafelek Prince Polo, to jest to śmieszne. Choćby to była polska firma, ale nie jest, o czym będzie za moment. Jeżeli ktoś na takiej konferencji wyciąga czekoladki albo kafelek, polską ceramikę, to jest to śmieszne, niezależnie od tego, czy to jest naprawdę polska firma, czy nie jest to polska firma. I słuchajcie, oczywiście wnikliwi ludzie, komentatorzy szukający, kim jest firma Urbanek i dlaczego produkuje najlepsze według Trzaskowskiego ogórki na świecie, no wynaleźli po prostu <laughs> taką etykietę z tyłu na tym słoiku, co teraz widzicie, że są to ogórki wyprodukowane w Niemczech. Więc panie Trzaskowski, to jest podwójny blamaż, podwójny absurd. Po pierwsze, reklamujesz słoik ogórków. Czy wy zdajecie sobie sprawę z tego, ile śmiechu było, jak Duda jeździł na nartach, gdzie to nie jest nic hańbiącego, tylko sam kombinezon, kask i coś powodują, że człowiek taki ma ucisk na twarzy różnych gumek i opasek. I nasz przyszły prezydent stoi i reklamuje ogórki. Ale nie jest to jeszcze najgorsze, bo ta firma właśnie wyprodukowała te ogórki, jak się okazuje, w Niemczech. No niesamowite po prostu. A przynajmniej część, bo być może ma i filię tu i tu, ale generalnie jeżeli ktoś reklamuje firmę, która produkuje w Niemczech, a sprzedaje na rynek polski, co jest ewidentne po tej etykiecie, no to jest to blamaż. No i potem Prince Polo. Prince Polo, które znów stoi kandydat na prezydenta Polski i trzyma w ręku wafelek i mówi, że to jest polski produkt. Po to, no nie wiem, chyba liczył na to, że nikt tego nie sprawdzi. No ale to jest głupie, bo to jest firma Mondelez, a to jest amerykański koncern. Oczywiście, być może on produkuje te wafelki w Polsce, ale naprawdę nie było klasycznej polskiej firmy produkującej wafelki? A co z Grześkami, panie Trzaskowski, patrioto nasz gospodarczy?
No i słuchajcie, ostatnia rzecz to jest to szkolenie wojskowe. I tutaj powiem, nie mam takiego przekonania jak większość komentatorów. Według mnie zdjęcia wskazują na to, że pan Trzaskowski był na tym szkoleniu wojskowym, że rzeczywiście w tym dniu, a musicie sobie wyszukać, a ja szukałem, czy pan Trzaskowski 5 kwietnia był gdziekolwiek indziej, czy miał spotkania z wyborcami i tak dalej, i tak dalej. Nie miał. Zniknął, nie było go nigdzie, więc 5 kwietnia rzeczywiście mógł być na całodniowym szkoleniu z obrony, na szkoleniu wojskowym i bardzo dobrze, że był. I akurat to nie jest hańbiące. I uważam, że część komentatorów po prawej stronie akurat tutaj niepotrzebnie grzeje imbę. Jeżeli nawet jakieś osoby, widząc człowieka w kominiarce, dosyć mocno w czapce, dosyć mocno zakamuflowanego, nie poznały Rafała Trzaskowskiego, nie jest to dowodem też na to, że go tam nie było, moi drodzy. No potem jakby i jednostka wojskowa, i sztab Rafała Trzaskowskiego jednoznacznie pokazuje zdjęcia, że był. To, że ktoś zmienił czapkę po przerwie z lewej na prawą, naprawdę nie jest dowodem, to jest ta sama osoba. Te ciuchy są naprawdę te same. Starałem się to tak uczciwie analizować. Ja bym chciał, żeby on kłamał, wiecie, nie? Ja bym chciał, ale akurat tu moim zdaniem grzejecie fejka. Nie warto to robić, bo to, co też powtarzam każdorazowo, jeżeli ty jesteś prawicowym komentatorem, masz jakiś profil i grzejesz fejki, to szkodzisz prawicy, bo młodzi ludzie, na których nam zależy, zauważą, że to jest fejk i stracisz ich. I oni pójdą znów do tęczowego Rafała, pójdą sobie do jakiejś Hołowni, pójdą sobie na inną stronę mocy, bo ty siejesz fejki. Nie warto tego robić. Przestrzegam, nie warto siać fejków. Jeżeli widzisz u siebie fejk albo ktoś ci zwróci uwagę, że to jest fejk, szybko go skasuj, a nawet przeproś, bo to dla prawicy zrobi więcej dobrego, więcej, niż to, kiedy tego fejura będziesz u siebie na profilu miał. I ze szkoleniem wojskowym powiem ci, że jestem przekonany, że pan Trzaskowski na tym szkoleniu w większości czasu, ja nawet nie chcę wnikać, czy on był 6 godzin, czy 5, ale był. I na to wskazują zarówno zdjęcia, jak i certyfikat i świadectwo i nie ma żadnych dowodów na to, że go nie było. I kampania Rafała Trzaskowskiego nie potrzebuje fejków. On sam jest memem i robi tych memów z każdego spotkania tak dużo, że nie potrzebujemy generować fejków. Naprawdę. Nie potrzebujemy. I tyle. Rafał Trzaskowski jest memem samym w sobie. I z tym cię zostawiam i pamiętaj o tym, żeby wspierać polskie firmy, ale sprawdź, gdzie te firmy produkują i czy rzeczywiście są polskie, no bo <laughs> to jest właśnie patriotyzm gospodarczy, moi drodzy. Drugi temat. Drugi temat jest troszeczkę bardziej smutny, ponieważ dotyczy części polskiego elektoratu, części elektoratu Grzegorza Brauna. Jeżeli znasz, widziałeś mój filmik z piątku, to cieszę się.
Nie było tam zbyt dużo krytycznych. Ja spodziewałem się, że będzie większy hejt braunowców, ale widocznie oni sami widzieli ten wywiad i widzą, że to był obciach. I rzeczywiście Grzegorz Braun jest obciachem. I tu nie chodzi nawet o jego poglądy, tu chodzi o jego zachowania, tu chodzi o jego karygodne wandal, to jest wandal i chuligan, mówiąc krótko, który jeżeli nie zgadza się z kimś, to jest w stanie to zniszczyć. I niezależnie, czy to będzie wystawa czegoś w Opolu, czy to będzie wywiad, czy jakaś konferencja jakiegoś profesora, to jest człowiek, który nie potrafi utrzymać swoich emocji na wodzy i nie ma to żadnego znaczenia z jego poglądami. To ma znaczenie z jego czynami. I tak jak ci powiem, że krytykuję każdy wandalizm lewaków, którzy chodzą, chodzili, pisali po murach, niszczyli pewne rzeczy, cieli krzyże przydrożne, kapliczki. No skandal. I ty sam mówiłeś Braunowcu, że to skandal, że to złe, że tak nie wolno. To teraz, kiedy twój lider niszczy czyjąś własność, demoluje, zakłóca, czy to ciszę upamiętniającą ofiary Holokaustu, czy cokolwiek innego, czy krzyczy będziesz pan wisiał, co jest zbrodnią, co jest oczywiście karalne po prostu, bo to jest groźba karalna, mówiąc krótko, i nie wolno nikomu tego robić, również Grzegorzowi Braunowi. To po prostu powinieneś się za niego wstydzić, a nie go popierać. I tyle. I to jest jakby moje przesłanie dla ciebie, żebyś zdał sobie po prostu z tego sprawę. I Grzegorz Braun nie jest w stanie przyznać, że Rosja jest krajem zbrodniarzy, terrorystów, którzy atakują od 3 lat pełnoskalowo Ukrainę. I znów, to nie ma znaczenia, czy my kochamy Ukraińców. Jeżeli nie kochasz Ukraińców, to nie ma znaczenia, żeby przyznać, że to Rosja zbrodniczo codziennie atakuje Ukrainę. Naprawdę, to są dwie różne rzeczy. Nie musisz kochać Ukraińców, żeby stwierdzić, że 2 plus 2 jest 4 i że Rosja jest agresorem, a Ukraińcy są ofiarą. Naprawdę nie trzeba do tego żadnej większej braunowskiej filozofii. I możesz spotkać na live'ach, bo ja spotkałem na live'ach i wielokrotnie się ścierałem z takimi osobami, ludzi, którzy twierdzą, że Rosja miała prawo wkroczyć na Ukrainę i ma prawo zrzucać bomby na miasta ukraińskie. Być może są opłaceni właśnie przez Putina. Być może dostają garze w rublach. Musisz zdawać sobie z tego sprawę, bo jeżeli jest faktem, co też tutaj podkreślamy, że USA za Joe Bidena sponsorowały pieniędzmi pewną propagandę i pewny przekaz. Jeżeli zgadzasz się z tym, że Unia Europejska sponsorowała i sponsoruje pieniędzmi pewien przekaz, to dlaczego nie chcesz przyjąć, że Rosja sponsoruje swoimi rublami pewien przekaz, który jest jej na rękę? Niechęć do Ukrainy, usprawiedliwienie zbrodni, usprawiedliwienie ataków.
Nie można się na to zgodzić i nikt z prawej strony, znając świętej pamięci wypowiedzi Lecha Kaczyńskiego, to jak mocno atakował Putina, jaka była polityka prawicy w Polsce od czasu aneksji Krymu w 2014 roku, nikt nie powinien usprawiedliwiać Rosji. Rosja to kraj terrorystyczny, to kraj zbrodniczy, to agresor i to Rosja musi zapłacić za to, co robi na Ukrainie. I ja nie muszę kochać Ukraińców, aby to przyznać, że to Rosja jest agresorem, a Ukraina jest ofiarą i biedne dzieci, kobiety, niewinni, staruszki, starcy giną każdego dnia w ataku rosyjskich zbrodniarzy na ich miasta. Tak jak w Krzywym Rogu ostatnio. Musisz to wiedzieć i musisz to przyznać i nie ma to znaczenia. A jeżeli jakiś twój kandydat nie umie tego zrobić, to zastanów się, czy nie jest sponsorowany przez wiadomą stronę. Moi drodzy, to był drugi temat i teraz nam zostaje trzeci. Była taka inba, wiele miesięcy grzana przez różne portale w momencie, kiedy rządziło Prawo i Sprawiedliwość, kiedy przejmowało władzę i oczywiście też wsadzało na spółki Skarbu Państwa swoich menadżerów i swoich kierowników, no, do rad nadzorczych, do zarządów. I tak samo było z spółkami, jakimi są stadniny koni w Janowie Podlaskim i w Michałowie. I wtedy straszną rzeczą było, że te spółki nie osiągnęły, ale teraz będzie ważne, takiego zysku, jak osiągały spółki pod rządami wcześniejszych peowców, mówiąc krótko. Tak? Zysku, ale nie tak dużego zysku, jak poprzednicy. No i to było straszne. To wtedy było, że zaorali, że topią, że w ogóle no masakra, tak? No i dzisiaj znów wypływają kolejne podsumowania roku, no bo mamy rok 2025, no i wiadomo, że uśmiechnięci rządzą cały rok 2024 i raporty z działania tych spółek po pierwszym kwartale będą coraz mocniej dostępne i oni muszą je publikować. Niezależnie czy to będzie spółka akcyjna, czy to będzie spółka z o.o., będą musieli publikować w zgodzie z polskim prawem wszystkie raporty wszystkich spółek. No i co się dowiadujemy? Czego już nie można ukryć. Moi drodzy, że dzisiaj spółki w Michałowie, Stadnina Koni w Michałowie, spółka w Janowie Podlaskim przynosi ogromne straty. I znów jest takie hasło, które ja słyszę i które propaguję i które naprawdę potwierdza się w 100%. Jest gorzej tam niż zapisu. Jest gorzej niż zapisu i to jest kolejna spółka, w sumie dwie spółki, no bo to są osobne podmioty, które są dowodem na to, że peowcy, kiedy wrócili do tych spółek, rządzą w podobnych warunkach gorzej niż pisiory.
Niesamowite, prawda? Czy uśmiechasz się dzisiaj równie szeroko jak 15 października 2023 roku? Moi drodzy, życzę Wam dobrego poniedziałku. Przypominam, że jutro jest wtorek, jutro więc będzie być może krótki filmik, ale widzimy się na live o 18:30. Zapraszam Cię już teraz. Podaj, zapisz, ripostuj. Ten filmik zaraz po krótkiej obróbce, być może w dwóch albo trzech częściach, pojawi się po prostu na TikToku, a na YouTube pojawi się w całości, więc jeżeli tam Ci wygodniej obejrzeć całość, to również Cię zapraszam. No i do zobaczenia już jutro. Trzymajcie się, pozdrowionka, cześć.